A może odpowiem inaczej, bo tak się zastanawiam nad tym, jakby wyglądały stosunki polsko-polskie, gdyby wszyscy przeczytali książkę Michaliny Wisłockiej. Moim zdaniem to żylibyśmy w zupełnie innym kraju, gdzie ludzie nie mieliby kompleksów na swój temat, gdzie rozumieliby i byliby tolerancyjni dla innych, przede wszystkim z szacunkiem traktowali drugiego człowieka, bo sztuka kochania nie opowiada tylko, tak jak nam się wydaje, o pozycjach seksualnych i potrzebach seksualnych. Mówi o intymności oczywiście, ale mówi o miłości po prostu. A miłość jest wszędzie, jest rzeczą, o której jest każdy film, każda książka, każdy utwór muzyczny, każdy obraz. Każda nasza myśl poniekąd jest o miłości. Więc życzę wszystkim Polakom, żeby przeczytali Sztukę kochania. Mamy ku temu świetny powód, bo właśnie na ekranach jest film Sztuka kochania ze świetną rolą Magdy Boczarskiej, Justyny Wasilewskiej, Eryka Lubosa. A w księgarniach nowe wydanie tej książki, która podobno nakładem przekroczyła nakład Biblii. Niesamowite.